Automatyzacja procesów biznesowych okazuje się być domeną nie tylko biznesu, o którym i z którym rozmawialiśmy do tej pory. Coraz chętniej po takie rozwiązania sięgają również jednostki administracji publicznej i taki właśnie cyfrowy urzędnik pracuje już w Urzędzie Miasta Łodzi. O tym, jak się sprawuje i jak wykonuje swoje obowiązki, opowie nam dzisiaj.
Michał Śmiechowicz, dyrektor Biura Rozwoju Gospodarczego i Współpracy Międzynarodowej Urzędu Miasta Łodzi.
A zatem, Michał, powiedz, jak rzeczywiście ten cyfrowy urzędnik wykonuje swoje obowiązki?
No, wykonuje należycie, terminowo, wykonuje bezbłędnie, więc jest to dla nas nowość z uwagi na to, że oczywiście tam, gdzie jest czynnik ludzki, błędy się zdarzają. Ten nowy pracownik cyfrowy pracuje w Biurze do Spraw Konsultacji Społecznych i pomagał w Łodzi przy budżecie obywatelskim. Mianowicie robił selekcję projektów, usuwał te, które były już powtarzalne, robił taką jakby wstępną selekcję, dzięki temu zaoszczędziliśmy mnóstwo czasu, które urząd mógł przeznaczyć na konsultacje z mieszkańcami, na pracę w komisjach, czyli tak naprawdę tą lwią część tej takiej najmniej twórczej pracy, takiej typowo formalnej, przejął tenże urzędnik. To, co chciałbym podkreślić wyraźnie, była to wspólna praca zespołu Urzędu Miasta Łodzi i Digital Teammates, tak, Digital Teammates, którzy są twórcami też nowej funkcji pasterze robotów i takiego też robota stworzyli dla Urzędu Miasta Łodzi.
Teammates, z tego co pamiętam. Patrząc przez pryzmat waszych dotychczasowych doświadczeń, tego jak mówisz pozytywnie o cyfrowym urzędniku i o tym, jak sprawuje się na swoim stanowisku pracy, czy mogę się domyślać, że macie jakieś plany, aby rzeczywiście zintensyfikować wykorzystanie automatyzacji procesów biznesowych właśnie w kontekście pracy urzędu?
Oczywiście, że tak. To jest niezbędne do tego, aby urząd sprawnie funkcjonował. Zresztą najlepszym przykładem jest na to, że te rozwiązania, które już zostały wprowadzone, one się sprawdzają, tylko że no jakby to wszystko wymaga czasu. Najlepszym tego przykładem są jakby dwa systemy, które już funkcjonują w urzędzie. Jeden odpowiada za elektroniczne przesyłanie dokumentacji, drugi za przesyłanie informacji finansowych. To są dwa programy, które mają zastąpić papier. Oczywiście to nie jest nigdy w urzędzie całkowicie możliwe, z uwagi na to, że część dokumentów musi być prowadzona zgodnie z obowiązującymi przepisami w wersji papierowej.
W wersji papierowej.
Czasami dochodzi do takich sytuacji, że jest jeden dokument dublowany jakby dwoma ścieżkami. Natomiast to dla nas jest dobrze, ponieważ on pokazuje, że my możemy tą drogą elektroniczną zastąpić drogę standardową. To szalenie istotne, zwłaszcza w Urzędzie Miasta Łodzi, czyli jednostce, która ma 16 lokalizacji, jest rozproszona i czasem obieg dokumentów trwa 3-4 dni pomiędzy dwoma komórkami, nawet skumulowanymi w tym samym oddziale. Wiemy doskonale, że ten obieg dokumentacji musi być zastąpiony i to już się dzieje, podobnie z dokumentami finansowymi, więc jakby my widzimy, że tak naprawdę tylko i wyłącznie ta automatyzacja procesów, tylko i wyłącznie to automatyzowanie przepływu dokumentów i informacji Musi być dokonane, tylko właśnie nawet po to, żeby nie tylko przyspieszyć, ale i usprawnić proces, bo czasami ta informacja przechodząc przez 3 dni, przez różne podmioty, niestety ulega zbyt dużej dewaluacji.
Usprawnić.
A przy systemie elektronicznym to byłoby już usunięte.
Dużo szybsze. Powiedz tak na zakończenie, czy myślisz, że automatyzacja procesów biznesowych znajdzie tak naprawdę swoje zastosowanie również w innych urzędach i stanie się, powiedziałabym, rozwiązaniem bardzo popularnym?
Oczywiście, że tak. Jak powiedziałem, automatyzacja systemów, całego procesu byłaby już dawno wprowadzona, gdyby nie te czynniki, które to powstrzymują, czyli pieniądze i czynnik ludzki, chociaż ten czynnik ludzki jest mniej istotny. Najistotniejszym elementem są jednak środki finansowe na to.
Pieniądze.
Tak, dokładnie. Tak naprawdę wszystkie urzędy, wszystkie jednostki samorządu terytorialnego, czy nawet każda organizacja, która ma charakter publiczny, widzi doskonale, jaki to jest niezbędny czynnik do dalszego funkcjonowania, zwłaszcza że świat pędzi do przodu. Mieszkańcy również załatwiają coraz więcej rzeczy przy zastosowaniu podpisu kwalifikowanego. Urzędy również muszą się do tego dostosować, bo inaczej to nie będzie miało najmniejszego sensu.
Dostosować. No tak, cyfrowy urzędnik jeszcze kilka lat temu mógłby być potraktowany w kategoriach science fiction. Dzisiaj dzięki coraz większej popularyzacji tej technologii, coraz większej jej akceptacji staje się rzeczywistością.